Siemanko, witajcie w nowym vlogu. Jest poniedziałek, ja już jestem wyrobiona i mam jeszcze piętnaście minut, co jest ogólnie dziwne, dlatego że ja rzadko kiedy wyrabiam się przed czasem. Ja się nie spóźniam, ja nienawidzę się spóźniać, ale tak zawsze jestem tak, wiecie, mam czas wyliczony, że <laughs> akurat zdążę wszystko zrobić. Natomiast dzisiaj jakoś jestem przed czasem i to jest w ogóle fajne, bo mam jeszcze chwilę, żeby sobie do Was pogadać, a myłam też głowę, więc ym, nie wiem, o której ja dzisiaj wstałam, chyba dwadzieścia po szóstej, jeszcze z Franeczką poleżałam chwilę, więc to nie jest tak, że ja wyrwałam od razu z łóżka, jeszcze sobie jajecznicę zrobiłam do pracy, także fajnie ogólnie. Plan jest na dzisiaj taki, mimo tego, że nie czuję się za dobrze, nie wiem w ogóle, jak to będzie wyglądało dalej, bo powiem szczerze, że chyba, chyba będę musiała z domu pracować na razie, bo boję się, że, żebym się bardziej nie rozłożyła, także no zobaczymy, co dzisiaj wyjdzie w ciągu dnia. Natomiast ja muszę po pracy na pewno dzisiaj jechać do Gdańska, znaczy muszę, chcę jechać, ponieważ ostatnio wam chyba we vlogu mówiłam o butach z C C C i online jednych nie ma. Drugie też chyba mi wykupili czterdziestkę, natomiast okazało się, że one są w Gdańsku w jednym właśnie sklepie C C C, także o ile to jest prawda, co jest na stronie, no to, no to byłoby fajnie. Pojadę, przymierzę, tam nie ma łażenia, bo one są, ten sklep jest w miarę w centrum, także przymierzę, ewentualnie jak przywiozę buty, to Wam na pewno je też pokażę, bo ja w ogóle jeszcze jedne kupiłam buty z C C C, <laughs> także zobaczycie taki mini haul z C C C. O ile oczywiście kupię te drugie buty. Też chcę wejść do Natury, po, bo tam też jest obok Natura, chcę wejść po żel do mycia twarzy, ten taki mój z zielonej herbaty, czy tam z aloesu, obojętnie, ten taki, co ja zawsze kupuję, to Wam pokażę też. I tyle, a jutro z kolei idę do dentysty po pracy, więc e, nie wiem, gardło mnie boli, muszę się jakoś, kurczę, do jutra, nie wiem, zaraz wezmę właśnie, mam cytrynę w, w lodówce, to wezmę do pracy, będę też piła cytrynę, bo no co to kurde, ja nie wiem, wszyscy chorzy i jak to właśnie wygląda teraz. No, także słuchajcie, ja będę pomału uciekała. E, zimno nie jest, siedzę teraz przy, siedzę, stoję teraz przy otwartym oknie, więc jest całkiem spoko, zarzucę sobie tylko płaszcz. W ogóle ostatnio chodzę ciągle w jasnych ciuchach, znaczy nie ciągle, bo ja nie mam aż tylu jasnych ciuchów, ale jakoś tak mam wrażenie, że częściej niż zazwyczaj. I dzisiaj założyłam taką bluzkę, to jest taka, wiecie co, z mohito. Ja ją kupowałam, e, mam taką właśnie tą i czarną. I ja je kupowałam jakoś chyba w zeszłym roku na jakichś tam promocjach. Dokładnie rok temu to było, mi się wydaje, bo to była jakaś zniżka z gazety, no to to musi być ten czas co teraz. Ona jest ogólnie fajna, ona ma takie bardzo wciśnięte rękawy. Takie trochę jakby, o takie, prążko, z takiej prążkowanej dzianiny. Znaczy nie wiem, czy to jest dzianina, zaraz zobaczę. Ja tego mam niebieskie dżinsy, natomiast e, ja powiem Wam tak, ogólnie bluzka niby jest fajna, ona nie jest jakaś taka tu, przy, wiecie, przylegająca, taka jest luźniejsza troszeczkę, ale też nie jest taka totalnie oversize'owa. Ogólnie ją lubię, tylko problem jest z tym materiałem, on nie jest zbyt fajny, bo to jest chyba jakaś dziwna wiskoza.
Mówię dziwna, dlatego że ja lubię wiskozę, a ta nie jest jakoś super przyjemna. Poczekajcie, aż zobaczę. Bo jestem sama teraz ciekawa. dwadzieścia procent poliester to pewnie będzie osiemdziesiąt procent wiskozy. Tak. No ale widzicie, wiskoza jest, wiskozy są różne. Ten sweterek, który miałam ostatnio w outficie, taki ze Stradivariusa, taki zapinany, ten jasny, on też ma taki, chyba nawet taki sam skład i to jest zupełnie inny materiał. Przyjemny, mięciutki, taki fajny, a to to jest takie, ja nie wiem, dziwne takie. Jeszcze trzeba to ręcznie prać, znaczy no wiskozę generalnie ja piorę ręcznie, żeby nie suszyć w, wiecie, w pralce, bo się może skurczyć albo takie kreski brzydkie się robią, więc no szkoda mi tych ciuchów, więc tam wiecie, miętolę je w zlewie, jak mam wyprać. Aczkolwiek, więc to nie jest zbyt komfortowe, natomiast no mówię, ta wiskoza nie jest taką fajną wiskozą, jaką mogłaby być. No, ale wracając do jasnego, ostatnio jakoś lubię te jasne kolory, też się nasmarowałam wczoraj trochę samoopalaczem, tylko mówię, przez to, że ja się nie czuję najlepiej, to taka wyglądam blada, mam wrażenie, w tym tutaj świetle, ale tak do końca nie jest. Nie jestem aż taka zupełnie biała, także dobra, to ja uciekam do tej pracy i połączę się z wami prawdopodobnie jak wrócę, hmm, chyba że będzie już naprawdę tragicznie, w sensie jeżeli chodzi o światło, to wtedy rano pokażę wam te buciory, o ile je kupię, a jak nie kupię, to pokażę wam chociaż te, które już kupiłam. Także no, także do, do później albo do jutra. Witajcie w środę. Jestem trochę tak po domowemu, dlatego że pracuję z domu. Ostatnio jak się z wami łączyłam, to było, był poniedziałek, dzisiaj jest środa i mówiłam wam, że nie za dobrze się czuję. Pojechałam do pracy i okazało się, że niestety no trochę tak mi słabo jakoś było. I zawinęłam się, wzięłam komputer i wróciłam do domu. Jest taka możliwość, więc wolę dla bezpieczeństwa pracować z domu. Ja nie mam jakby objawów typowo covidowych, ale takie przeziębienie, więc to też jest niefajne, jak ja bym jakoś tam pozarażać tym, tym bardziej, że teraz tyle osób jest chorych, że no bez sensu, więc wzięłam komputer, przyjechałam do domu i I właśnie też to, to był też ten dzień, kiedy miałam jechać do Gdańska. Mówiłam wam, że spodobały mi się dwie pary butów C C C mm, i też mnie coś tknęło w ogóle w poniedziałek, żeby tam zadzwonić i się zapytać, czy oni w ogóle te buty mają. Wiedziałam już, że po nie nie pojadę, ale tak pomyślałam, może ktoś by mi je po prostu odebrał. I wiecie, co się okazało? Że pani mi powiedziała, że tych butów na oczy nie widziała. Czyli trochę ten ich system szwankuje, nie tylko ich, ale też w innych sklepach, dlatego że mamy możliwość sprawdzenia sobie, czy dostępności jakichś produktów, a tu się okazuje, ja rozumiem, że czasami na przykład sprawdzacie konkretny rozmiar i Wam pokazuje, że jest, a potem idziecie i na przykład tego rozmiaru nie ma, bo tam może tak być, że wiadomo, coś sprzedają się, źle nabije i tak dalej, ale jeżeli jest pokazane na stronie, że coś jest dostępne w sklepie, a pani takiego, takich butów na oczy nie widziała, no to już nie jest normalne. W każdym razie zaczęło się polowanie na stronie internetowej. Polowałam, polowałam, polowałam na te dwie pary i w pewnym momencie wczoraj pojawiła się jedna y, para, jedna czterdziestka właśnie z tego modelu, który tak naprawdę bardziej chciałam. I ja nie zastanawiając się, klikałam, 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 żeby ją szybko kupić, bo one znikały w sekundę, słuchajcie, te buty.
No i tak kliknęłam, że kupiłam i zapomniałam o tej drugiej parze, no bo w sumie mogłam od razu dwie pary wziąć, wiecie o co chodzi. No ale mówię, dobra, to chociaż te jedne na pewno będą dobre, bo ja zawsze mam w C C C czterdzieści, w ogóle nigdy z tym rozmiarem nie było problemu, także wzięłam i słuchajcie, przed chwilą kurier mi je przyniósł. Ale zanim Wam je pokażę, to najpierw pokażę Wam te, które kupiłam wcześniej, jakieś dwa trzy tygodnie temu. I ja wtedy spotkałam się z koleżanką i właśnie zanim poszłyśmy na kawę, to zapytałam, czy pójdzie ze mną do C C C, bo chcę zobaczyć jakieś sobie tam buty, ponieważ oglądałam w kółko stronę internetową i zrażona już trochę tym H M-em, w sensie butami w H M-ie, tak oglądałam, oglądałam, oglądałam i okazało się, że jest kilka par, które nawet są spoko, no ale tak nie chciałam zamawiać, wolałam po prostu iść, przymierzyć, zobaczyć. I tak, wiecie co, tak spojrzałam na jej stopy i ja mówię, a co ty masz za buty? A ona mówi, że właśnie z C C C. Tak mi się one spodobały, że od razu poszłam i były tylko brązowe, ale takie naprawdę, słuchajcie, piękny odcień brązu. I pani powiedziała, że czarne mogę zamówić online, więc zamówiłam sobie online i słuchajcie, przyszły i wyglądają one tak. To są niby takie kowbojki, ale nie do końca. Ja chciałam coś trochę eleganckiego, ale też do takiego biegania na co dzień. I słuchajcie, one mają dość duże czuby, ostre. Mało które buty takie mają czubki. W C C C większość ma jednak takie jakby zaokrąglone te czubki, a tutaj jest taki dość ostro. Natomiast jak na czterdziestkę ten but naprawdę, słuchajcie, wygląda na dość mały i zgrabny. Ma oczywiście zamek. Obcas jest chyba pięć czy sześć centymetrów i słuchajcie, te buty są tak wygodne. Ja nigdy nie kupowałam butów z czubami, znaczy rzadko kupuję, dlatego że tu jest zawsze problem z palcami. Mnie zawsze tak bolą te palce, a tu rewelacja. Ja te buty miałam raz na sobie przez kilka godzin i w ogóle jakbym w kapciach była, także buty są po prostu rewelacyjne i mega się z nich cieszę, że je kupiłam, ale widzicie, na stronie ich nie widziałam, dopiero jak u koleżanki zobaczyłam, to mi się tak spodobały. Ja właśnie tak mam, że jak u kogoś zobaczę, to dopiero jakoś tak mogę sobie to jakoś wyobrazić też u siebie na stopie. I ja Wam podam symbol tych butów, to jest L S pięćdziesiąt trzy czternaście myślnik zero jeden, dlatego że nie wiem, czy one są online w ogóle, bo ja nie szukałam ich online, ja je kupiłam stacjonarnie, więc dlatego Wam podaję. Nie wiem, czy to coś da, jak ja Wam zbliżę, bo chyba, o, tam jest u góry, zatrzymajcie sobie, jest symbol, więc jakbyście chciały, one kosztowały sto dziewiętnaście złotych i są naprawdę ekstra. I właśnie idąc tym tropem, że czterdziestka jest idealna, zamówiłam sobie te drugie w rozmiarze czterdzieści. Poza tym nie było innego większego rozmiaru, więc tak sobie od razu pomyślałam, że no czterdziestka musi być dobra. I słuchajcie, te buciory, pokażę Wam jednego, wyglądają tak. Właśnie takie ciężkie, masywne buty dzielą się na dwa rodzaje, tak mam wrażenie. Właśnie są albo takie na zamek z boku, albo takie, które są sznurowane i przeważnie też mają zamek, ale no właśnie to są takie dwa rodzaje, że mają większe, mniejsze, szersze podeszwy, ale, ale generalnie albo są takie wkładane, albo te z tymi e, sznurówkami. I ja właśnie te drugie miałam ze sznurówkami, których kurde nie wrzuciłam do koszyka, natomiast te i tak mi się to jakoś tak bardziej podobały i pomyślałam sobie, że one chyba wyglądają, mimo tego, że są masywne, jakoś tak ta stopa wygląda na mniejszą. I przed chwilą je przymierzyłam i słuchajcie, Nie wiem, co mam powiedzieć, dlatego że znowu mam... Moja stopa jest od brzegu do brzegu. Może nie tak aż bardzo jak w tej czterdziestce z H M u, ale to też nie jest tak, że jest mi luźno. Jest po prostu tak, że czuję i palec, i czuję piętę. Czuję palec i piętę, to chciałam powiedzieć. Więc teraz nie za bardzo wiem, co mam zrobić. Buty kosztowały sto czterdzieści dziewięć złotych. Jakbyście chciały symbol, to już Wam mówię, bo to też jest, wiecie, polowanie na te buty. Ja nie wiem, czy one są takie wykupione. W S pięćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt sześć kreska zero dwa. Nie wiem, co mam teraz zrobić. Słuchajcie, ja byłam przekonana, że, ona, że one będą dla mnie dobre. Fajne, bo są długie. I jak na przykład założyłam przed chwilą do takich dość krótkich spodni, slouchy, one są dość krótkie, to i tak te spodnie były jeszcze nachodziły delikatnie na buta, także to jest fajne, one ładnie wyglądają. Ta noga, mimo tego, że one są takie masywne, wygląda zgrabnie, co jest trochę dziwne, ale no nie wiem, co z tym rozmiarem, słuchajcie, teraz. Ja nie wiem, jak ktoś ma większy rozmiar, to jak ma sobie takie buciory kupić, jak większego i tak nie ma, także albo nie był dostępny, ale chyba mi się wydaje, że w ogóle nie ma, także nie wiem. Zaraz jeszcze sobie zajrzę, zajrzę na stronę C C C i zobaczę, czy przypadkiem nie ma jakiegoś, jakichś jeszcze innych tego typu butów, może się pojawiły, to może sobie jeszcze zamówię, bo wiecie, sto pięćdziesiąt złotych to nie jest mało, a jak ja mam chodzić i ma mnie coś boleć, pięta albo palec, no to nie będzie nic przyjemnego, także zobaczymy, ale buty są naprawdę ładne i mega mi się podobają. Także słuchajcie, dobra, ja wracam do pracy, bo zrobiłam sobie teraz taką chwilę przerwy, bo jakoś tak, nie wiem. I ciepło mi się zrobiło, w ogóle buzia mi się świeci, także no wyglądam jak wyglądam, ale tak jak mówię, to jest trochę takie, taka, no wiecie, no taka wersja domowa. Troszeczkę się tylko podmalowałam, bo będę musiała na sekundę i tak wyjść na pocztę, więc, e, więc troszeczkę się podmalowałam, ale to już ten makijaż robiłam o szóst-, o siódmej, o siódmej rano, także no, wyglądam jak wyglądam, ale dobra, ja też mam w planie, słuchajcie, jeżeli zostawię te buty, to nagrać wam taki filmik, z czym ja mam zamiar nosić te buty i te buty. Bo czasami mamy problem, do czego to założyć i dopiero jak się to właśnie u kogoś zobaczy, to tak można się zainspirować, nie? I tak pomyślałam sobie, że spróbuję wam stworzyć jakieś stylizacje właśnie z tymi, z tymi buciorami, ale to pod warunkiem, że to zostawię, bo tak polowałam na te buty, no zobaczcie, i wkurzyłam się teraz z tymi rozmiar-, z tą rozmiarówką, także dobra, uciekam i jeszcze się będę z wami łączyła um, jutro? Może jutro. I mamy czwartek, ja tak jak wam mówiłam wczoraj, idę na chwilę do pracy, to znaczy nie wiem, czy na chwilę, czy zostanę dłużej, nie mam pojęcia, w każdym razie wyszykowałam się i jest chwilę po siódmej, ja muszę jeszcze szybko sobie zrobić jedzenie, bo muszę za jakieś dwadzieścia dwadzieścia pięć minut wyjść, więc tak naprawdę przyszłam się z wami pożegnać i powiedzieć wam, i słuchajcie, jeszcze jedna rzecz, dlatego że wczoraj znalazłam na Instagramie jakąś wiadomość, bo ktoś mnie o coś tam pytał i muszę wam powiedzieć, że z racji tego, że ja się nie zajmuję tylko YouTube'em, ja mam czasami problem z ogarnianiem tego typu rzeczy, więc jeżeli o coś mi się pytacie, czy na YouTubie, czy, czy, czy właśnie na Instagramie i ja wam nie odpowiadam, to zadajcie jeszcze raz mi to pytanie, przypomnijcie się po prostu, bo to nie jest złośliwie, że ja wam nie odpowiadam. Ja po prostu albo czasami przeczytam i zapomnę, albo, albo w ogóle gdzieś mi to wpadnie i nie przeczytam, także no tyle chciałam wam powiedzieć, bo Bo ja zawsze Wam staram się odpisywać na wszystkie Wasze wiadomości i tak dalej. W ogóle wczoraj wrzuciłam ten haul z Vinted i bardzo Wam się te rzeczy podobały. Oczywiście mamy różny gust, więc jednym się podobał płaszcz, innym się podobała torebka, jeszcze innym sweter, a były osoby, którym się wszystko podobało. Powiem Wam, że z tych trzech rzeczy największe wzięcie miał sweter. On był, najwięcej polubień miał i tak naprawdę kupiłam go jakimś fartem, bo ktoś już chciał go kupić, bo yy, on był oglądany co chwilę i zresztą to było widać, bo tam widać po serduszkach, także sweter był najbardziej oblegany i potem chyba płaszcz i torebka mniej więcej na równi, także ja torebkę noszę, dzisiaj wrzuciłam zdjęcie na Instagram, noszę ją praktycznie codziennie. Swetra jeszcze nie noszę, bo jest na tyle ciepło, że no byłoby mi za ciepło. No a płaszcz, no to musi kurczę poczekać, no szkoda, bo bardzo mi się podoba, także teraz mam ochotę i bym go pewnie nosiła, ale no nie ta pora. Chociaż i tak Wam powiem, że jak na październik, koniec października, Wy już to oglądacie w listopadzie, to jest naprawdę ciepło. Wczoraj czy przedwczoraj ktoś szedł w samej bluzce, ale no ja wiem, że no to nie jest pora na chodzenie w samej bluzce, ale było na tyle ciepło, że mi w kurtce takiej, wiecie, ramonesce było gorąco, także może nie gorąco, ale bardzo ciepło, o tak, także dobra, słuchajcie, żegnam się z Wami. Dzięki wielkie za oglądanie i serdecznie zapraszam na kolejne filmiki. Do zobaczenia, hej!